Dziewczyny płaczą, bo skończyło się lato. I Koncert jesienny na dwa świerszcze i wiatr w kominie. Ogród zasnął pod dużą głową, myślimy o pięknej dziewczynie, a strach zapomniał się w liczy. Tańcząc na miedzy powiedział kolejny szyk. Koncert, koncert, koncert jesienny na dwa świerszcze i wiatr w kominie koncert, co za latem
We don't need no education. We don't need no thought control. No dark sarcasm in the classroom. Teacher, leave them kids alone. Hey, teacher, leave them kids alone. All in all, it's just another brick in the wall. All in all, you're just another brick in the wall.
Nadszedł czas, kiedy przyszło nam się pożegnać. Minęło już kilka lat, odkąd wstąpiliśmy w mury tej szkoły. Staliśmy się bardziej dojrzali i samodzielni.
Dziś nadeszła pora rozstania z nauczycielami, przyjaciółmi i beztroskimi latami dzieciństwa. Każdy z nas pozostawił w tej szkole cząstkę siebie. Tu przeżywaliśmy pierwsze sukcesy i pierwsze porażki. Tu zawiązały się pierwsze przyjaźnie.
Każdy z nas zabierze swą cząstkę tej szkoły, jej klimatu, tradycji i zasad. Dziś nasze serca przepełnia radość z otrzymywania świadectwa, ale i smutek z powodu rozstania z tym, co stanowiło istotę naszego życia w ciągu ostatnich kilku lat. I choć nieraz przysparzaliśmy wielu zmartwień naszym nauczycielom, chcielibyśmy, aby w ich pamięci pozostały tylko te lepsze chwile.
Tak się skończyła szkolna przygoda. Przyszedł czas pożegnań i podziękowań.
Wszyscy absolwenci naszej szkoły zapewne długo jeszcze wspominać będą czas spędzony w Trójce. Mam nadzieję, drodzy nauczyciele, że zapamiętacie tylko to, co było dobre. Za wszystko inne przepraszamy.
Dziękujemy naszym wychowawcom i nauczycielom za to, że
zawsze przy nas byli,
pokazywali nam dobre drogi i rozwiązania.
Pozwolili nam mieć marzenia i sięgać do gwiazd.
Jesteśmy lepsi, mądrzejsi i silniejsi.
Nie ma dla nas rzeczy niemożliwych.
Dziękujemy!
Mamy naście lat. W głowie wspomnień szmat. Tętni w każdym z nas murów szkolnych gwar. Długi to był czas wspólnej drogi szlak. Radość, śmiech czy strach wtórowały nam. Teraz pożegnania przyszedł dla nas czas. Poznać zapach świata, wielkich szczytów smak. Dzisiaj siła w nas, wiara w dobry start. Na zawsze chwila ta zostanie w nas. W szkole działo się dobrze, czasem źle. Kumpel zjawił się, przyjaźń, miłość też. Leciał dzień za dniem, razem łatwiej jest. Więc do przodu dzielnie, by osiągnąć cel. Teraz pożegnania przyszedł dla nas czas. Poznać zapach świata, wielkich szczytów smak. Dzisiaj siła w nas, Dobry start, na zawsze chwila ta zostanie w nas. Teraz pożegnania przyszedł dla nas czas. Poznać zapach świata, wielkich szczytów smak. Dzisiaj siła w nas, wiara w dobry start. Na zawsze chwila ta zostanie w nas.
Tymczasem mi się udało.
Drogie koleżanki i drodzy koledzy, gratulujemy Wam ukończenia szkoły. Jesteście szczęśliwi i wolni od nauki. Dziś kończy się pewien etap Waszego życia. Czeka Was nowa szkoła, nowi nauczyciele i koledzy.
Życzymy Wam, aby każda nowo zawarta przyjaźń okazała się szczera i wierna. Nowi nauczyciele niech będą wyrozumiali i sprawiedliwi. Niech innym będzie dobrze z Wami, a Wam z innymi. Mamy nadzieję, że będziecie wracać myślami do tej starej, uczciwej szkoły i do wspólnie spędzonych chwil. Żegnamy Was jednak ze świadomością, że pozostawiacie tu cząstkę siebie.
Życzymy Wam wspaniałych wakacji i jasnej, szczęśliwej przyszłości. Do widzenia!
Do widzenia!
Udanych wakacji!
Do zobaczenia po wakacjach! Wesołych wakacji!